Takie puknięcie powinno być, jak już napełni się gaźnik. Kręcimy gaźnik, dokręcimy znaczy. Ale tych bąbelków coś nie widzę. Dobra, chyba się napełnił. Jeszcze odczekamy sekundę. Zakręcamy. Ok. No i poziom paliwa ustawmy na w miarę równym. No jest ok. Nie wiem, czy u Was to dobrze widać, ale jest poniżej tego słupka. Minimalnie. Wszystko jest ok, jest ok. Ogólnie ten gaźnik jest bardzo prosty. Będziecie chcieli, to wstawię Wam filmik z regulacji tego gaźnika. Jak się go reguluje od podstaw. Łatwiejszych gaźników nie ma. Dobra. Jest cacy. Ale zalałem wszystko paliwem, boże. Niechlujnie, dobra. Tu jest śrubka, podkładka. Nie no, Simson to jest fajna sprawa. Wszystko jest na wierzchu, fajnie się go rozkręca. W trasie tak samo, nie ma problemu. Jeżeli coś się nam zepsuje, to czy gaźnik, czy sprzęgło, czy zapłon, to wszystko idzie naprawić na miejscu, na poboczu. Pamiętajcie, że musimy zawsze przy dokręcaniu równo dokręcać, żeby nam się banan nie stworzył tu na tym króćcu, bo tutaj też może później lewe powietrze dochodzić. Ja tak dokręcałem. Raz dokręciłem za mocno z lewej strony czy z prawej i tutaj miałem taką dziurę. No minimalna to może być, ale już Simson też nie będzie chodził tak jak trzeba. Więc na przemian musimy dokręcać. Ssanie też jest wykluczone, bo jest ustawione bardzo dobrze. Ładnie puszcza. Więc ssaniem to też nie jest. Na pewno. Bez gumy, jak widzicie. Wtedy też Dobra, kranik odkręcony, paliwo już naleciało. Próbujemy odpalić bez gumy, jak uważacie? Odpali? Czy nie odpali? Sprawdźmy.
Bez ssania, bez dodania gazu na razie spróbujemy. Założymy teraz gumę. Zobaczymy, jak z gumą będzie chodził. I trzeba go wyregulować i powinien chodzić. Ładnie chodził. Ja jeszcze się idę ubrać i być może przejadę się kawałek po okolicy nim, przepalić go, żeby... Słuchajcie, Simsona odpaliłem, tak jak wtedy widzieliście, z popychu. Próbowałem wyregulować gaźnik tak jak potrafiłem. No i przejechałem się nim z 2 km i w połowie trasy coś mi zaczęło grechotać. Nagle mi Simson prawie zgasł i zaczęło dzwonić. Nie wiem, czy pierścień mi nie poszedł. To byłaby tragedia znów, trzeba byłoby ściągać głowicę. No nie wiem, coś na pewno poszło, coś jest nie tak tutaj z cylindrem czy z tłokiem. No i jeszcze jedno. Zobaczcie, ułamałem kierunkowskaz przy wsiadaniu. Więc kolejne koszta. No i co? Muszę usiąść na spokojnie, przemyśleć. No gaźnikiem raczej to nie jest spowodowane, bo ten gaźnik jest dobry. Ojej, ojej, być może rzeczywiście jeszcze lewe powietrze łapie od strony zapłonu przez simmering. Nie wiem, może mi doradzicie, co jest grane z tym Simsonem. To do zobaczenia do następnego odcinka.